The world is in my hands, I am unbreakable. I'ma show you who I am.
Yeah, they don't know their own strength. We go to length to show them all just why we came with no restraint. Uh.
Witam Was bardzo serdecznie, kochani, z tej strony Marcellus i zapraszam Was na materiał poświęcony polskiej scenie Rainbow Six Siege. Dzisiaj zajmiemy się tematem, który będzie miał gdyby dwa podpunkty. Pierwszym punktem to było to zasadnicze, zasadnicza rzecz, zasadniczy konspekt i materiał, który chciałem Wam przygotować i przygotowałem, czyli jak w Polsce traktuje się osoby, które starają się działać na rzecz Rainbowa, które starają się działać na rzecz polskiej sceny. To była moja taka czysta, szczera refleksja, którą chciałem się z Wami podzielić i podzielę się w tym materiale na przykładzie Polish Masters, bo to jest jak gdyby przykład dla mnie najbardziej ujmujący to, co się wydarzyło w ostatnich dniach. W międzyczasie ukazał się bardzo emocjonalny wpis Sowego, który na polskiej scenie jest też od dawien dawna i ten wpis jest bardzo, bardzo prawdziwy. Został w niektórych przypadkach, w niektórych komentarzach zrozumiany dość opacznie przez komentujących. Skup-, skupiając się tylko i wyłącznie na polskiej scenie, jest to bardzo trafne odniesienie do tematu, ale tym, tą sprawą zajmę się na końcu jako podsumowaniem, bo pojawił się taki bardzo ciekawy definicyjny, definicyjne określenie, czyli Content Creator R sześć w Polsce, którego użył Kamil Sciana, precyzując jakąś definicję na ten temat, która w mi-, w moim odczuciu albo jest źle skonstruowana, albo ja na Content Creatora się nie nadaję, ale o tym w materiale pod koniec. I te dwie rzeczy tutaj będą ze sobą jakby współgrać, bo to jest naprawdę bardzo ważne, jak się traktuje osoby, które pracują na polskiej scenie. Niekoniecznie są w strukturach Ubisoftu, nie, nie, niekoniecznie mają umowy i t p i tak dalej, ale robią więcej niż standardowi ludzie, którzy zostali zakontraktowani i to też w tym materiale będę Wam chciał przekazać i powiedzieć, jak moja perspektywa wygląda. Pamiętajcie, to jest moja perspektywa twórcy, osoby, która w R sześć działa od pięciu lat i przeżyła bardzo wiele osób, które pojawiały się, chciały scenę podnosić, chciały scenę rozwijać, yy, chciały grę promować, yy, dostawały równe, różne gifty, podarunki na streamy, a tak naprawdę po jakimś czasie te osoby po prostu poznikały i dalej yy, działamy w kilka osób, nie wiem, sześć, siedem, może osiem stabilnych osób, które są od początku, niektóre doszły w trakcie i jak gdyby ja przeżyłem bardzo wiele takich sytuacji, które okazały się później, czym się okazały, czyli każdy goni pod siebie, pod swojego i chciał nabić swoich widzów, czy to na Twitchu, czy to na YouTubie, zbierając dodatkowo jeszcze pod płaszczykiem tego, że robi to dla polskiej sceny, czy dla polskich organizacji związanych ze, z R sześć, co okazało się oczywiście bzdurą. Tak więc tutaj moja perspektywa, której przykładem będzie Polish Masters. I tak naprawdę Patrzę na to z takiej dość szerokiej perspektywy. Jest to dla mnie dość dziwne, z drugiej strony dość smutne, bo nie widziałem, aby osoby, które zostały zakontraktowane przez Ubisoft do promocji R sześć, do obsługi Polish Masters czy rzeczy związane z komentowaniem, robiły coś więcej na swoich kanałach niż komentowanie czy granie w R sześć, a powinny wyjść poza swoją strefę komfortu, powinny wyjść poza strefę umowy i działać na grupach, które zajmują się R sześć w Polsce, gdzie jest ponad trzydzieści tysięcy ludzi. Na grupie, którą ja prowadzę, jest ponad cztery i pół tysiąca, na grupie drugiej jest ponad trzydzieści tysięcy ludzi i ja tam oprócz reklam streamów i sporadycznych uwag nie widziałem żadnej działalności związanej z, z Polish Masters. Dlatego jest to dla mnie aspekt bardzo smutny, pokazujący, jak bardzo ludzie są nastawieni tylko i wyłącznie, żeby zrobić to, za co otrzymują jakiekolwiek wynagrodzenie. Oczywiście, żeby, żeby to było jasne, ja jestem zwolennikiem sytuacji, że za pracę należy się płaca i jak najbardziej tutaj do tego nic nie mam i w to nie będę wnikał. Natomiast dla mnie uważam, że osoby, które zostały zakontraktowane, powinny robić coś więcej niż tylko wpis na Twitterze, coś więcej niż tylko własny stream, coś więcej niż skomentowanie meczy i później jest po prostu amba i cisza, bo chyba nie o to nam wszystkim chodzi. Także to był jak gdyby taki pierwszy punkt, który ja sobie tutaj zapisałem i zauważyłem, że brak wyjścia poza strefę komfortu, brak zaangażowania większego niż to, co trzeba zrobić, bo jest zakontraktowane w umowie, czyli zwykły taki pracownik, który nie ma pasji, którą mógłby wynieść poza tą właśnie umowę. I to było dla mnie takie też dość smutne i z drugiej strony obrazujące, że te osoby później dostały nagrody, jakieś podarunki, osoby, które w ogóle nie były związane z polską sceną, również dostały pod, pod, podarunki, ale o tym jak gdyby w dalszej części materiału. Odniosę się do mojej osoby, bo jak gdyby o to tutaj w tym wszystkim chodzi. Ja nigdy nikogo o nic nie prosiłem i prosił nie będę. Robił, robiłem to i mam nadzieję, że jeszcze będę robił to z czystej pasji i zainteresowania R sześć, bo jestem w tej grze od początku, jestem na polskiej scenie od początku i dla mnie Polish Masters miało być takim pewnym sprawdzianem dla siebie i sprawdzeniem dla organizatorów, w jaki sposób możemy i czy w ogóle możemy y, współpracować. Na dzień dzisiejszy widzę, że jednak takiej współpracy być nie może. Ale po kolei. Jeżeli chodzi o czystą statystykę dla ludzi, którzy nie siedzą po tej stronie, czyli po tej stronie, gdzie ja siedzę, czyli osoby, która robi materiały i przygotowuje, później wypuszcza taki odcinek, który liczy maksymalnie dwadzieścia minut, myślą, że wszystko jest takie proste i szybkie. Otóż tak nie jest. Żeby Wam tylko to tak w skrócie przedstawić, taką krótką statystykę. Jeżeli chodzi o godziny poświęcone na oglądanie każdej kolejki z Polish Masters plus analiza meczy, to jest około sto godzin. To bardzo łatwo to przeliczyć i bardzo prosto. Około sto godzin poświęciłem na to, aby oglądać każdą kolejkę i analizować mecze. Jeżeli chodzi o nagrywanie i montaż materiałów, dobrze wiecie, przynajmniej osoby, które zajmują się tym, że to nie jest proste i czasami trzeba robić po prostu powtórki i tak dalej i tak dalej, to spędziłem na, na tym około czterdziestu godzin. Oczywiście ja to będę zaokrąglał do dwóch, trzech godzin więcej, bo nie jestem w stanie tego dokładnie określić, aczkolwiek jest to system, który ja sobie tutaj sprawdziłem i tak naprawdę około czterdziestu godzin spędziłem na nagrywaniu i montażu materiałów. Jeżeli chodzi o to, co zostało wypuszczone przez moją osobę na YouTube i do, do mediów społecznościowych, to jest około trzysta minut materiału z Polish Masters. Wszystkie odcinki to jest około trzysta minut. Jest to materiał, który został udostępniony na YouTube i w mediach społecznościowych, czyli to, ten cały wysiłek skupił się w tych trzystu minutach. Jeżeli chodzi o wyświetlenia na kanale YouTube, bo też na tym tutaj chciałbym się skupić, to jest ponad dwa tysiące czterysta wyświetleń z całego Polish Masters. Ktoś może powiedzieć, że to jest mało, ale dla mnie, patrząc na ilość subskrybentów, patrząc na ilość osób na polskiej scenie, którzy regularnie się tym interesuje, to oczywiście jest to dużo. Nie porównuję się do kromki chleba, bo to są inne priorytety, to są inne zasięgi i inna ilość ludzi, którzy subskrybują ten kanał i go oglądają, więc podejrzewam, żebym ja miał taką liczbę subskrybujących ludzi, to te wyświetlenia były mega, mega dużo i te zasięgi byłyby po prostu zajebiste. Ale tego nie ma i nie będzie. Natomiast to, co się stało, to też gdyby jest dla mnie bardzo fajnym wynikiem, bo ponad sto wyświetleń przy filmie, gdzie polska społeczność R sześć stałych ludzi, którzy się tym interesują, liczy maksymalnie dwieście osób, jest bardzo fajnym wynikiem. Jeżeli chodzi o godzinę pracy w social mediach, to jest ponad dwadzieścia godzin pracy. Zapowiedź każdej kolejki umieszczona w każdym możliwym przeze mnie socjalu, czyli na mojej grupie, na grupie, na tej największej polskiej grupie, na Twitterze i na grupie społecznej, wraz z opisem, z linkami i z wszystkim, co się odbywało w międzyczasie, było około dwadzieścia godzin pracy, jeżeli chodzi o Polish Masters. Wszystko było robione z pasji i absolutnie nie dla zysku czy fejmu. Z nikim nie miałem podpisanego kontraktu i tak dalej i tak dalej. Po prostu to robiłem, bo uważałem to za stosowne. Tak? Nie widziałem, aby ktoś w Polsce to robił. Aby wrzucał info i robił podsumowania, zapowiedzi i analizy. Nawet osoby, które pracują dla Ubisoftu w dziale R sześć. Robiły oczywiście analizy, była jedna osoba, która robiła te analizy na Twitterze, wrzucała grafiki i tak dalej i tak dalej, ale to nigdy nie wyszło poza Twitter. Nigdy to nie poszło gdzieś indziej, gdzieś dalej, żeby ktoś się mógł z tym zapoznać. Wszystko zaczynało się w przypadku pracownika Ubisoftu i kończyło na Twitterze. Natomiast ja uważam, że promocja takich Mistrzostw Polski, najważniejszego wydarzenia jeżeli chodzi o Polskę w dwa tysiące dwudziestym roku, powinna wyjść do największych również grup, gdzie po prostu siedzą ludzie. To jest ponad trzydzieści tysięcy osób. Olewać największe grupy to bardzo dziwne marketingowe rozwiązanie. Podkreślam jeszcze raz, gdyby nie moje wpisy, moje informacje, nic by tam się nie wydarzyło i nic by tam nie miało miejsca. Zastanawiam się do dnia dzisiejszego, dlaczego. Dlaczego nikt nie sięgnął po tak duże źródło widzów, potencjalnych klientów. Dla mnie to było słabe i bardzo dziwne rozwiązanie. Mi osobiście na moją skrzynkę przychodziło bardzo wiele pytań, kiedy to Polish Masters, w jakich godzinach, gdzie to można oglądać od ludzi, którzy nie mieli pojęcia, że takie coś w ogóle istnieje w Polsce, jak Polish Masters R sześć. Naprawdę, to było smutne i też pokazało mi, jak to wszystko w jakimś sensie działa. I na koniec tej całej pracy, którą wykonałem, bo to jest jakaś praca, nie powiedzmy, bo tyle godzin poświęcone to jest naprawdę praca, za którą mi nikt nie, nie zapłacił i tak dalej i tak dalej. Nie usłyszałem nawet zwykłego dziękuję od organizatora. Tutaj nie chodzi o to, że ja czegoś oczekuję, że ja się czegoś domagam. To chodzi o taką analizę i refleksję tego, co się wydarzyło. Bo ja robię materiały o R sześć od pięciu lat. Tutaj nigdy niczego nie oczekiwałem, ale wydawało mi się, że Polish Masters to będzie jak gdyby nowym poziomem, nowym poziomem współpracy, nowym poziomem y, organizacji, nowym poziomem gry i, i ogólnej refleksji, tak? Y, zwykłe dziękuję i docenienie wykonanej pracy gościa, który nie jest w strukturach Ubisoftu, który działa poza tym wszystkim, byłoby fajnym dla mnie podziękowaniem za, za stworzenie wszystkiego, co stworzyłem na grupach, gdzie ludzie, którzy, podkreślam jeszcze raz, mieli kontrakty z Ubisoftem, w ogóle się nie udzielali. Skupili się tylko i wyłącznie na swoich własnych y, mediach. I to by było bardzo fajne, jakby ktoś do mnie napisał, wiesz, Marcellus, albo zadzwonił, nie jesteś w naszym zespole, ale fajnie to wykonałeś wszystko, byliśmy w mediach obecni tam, gdzie nasi ludzie nie chcieli być lub nie mieli ochoty na to, tak? I to byłoby takim fajnym podsumowaniem tego wszystkiego i stwierdziłbym, super, ktoś docenia twoją pracę i można to robić dalej. Na dzień dzisiejszy nie widzę tego. Oczywiście nie jestem w zespole, który tworzy Polish Masters. Stoję całkiem z boku, ale właśnie dzięki temu mam taką możliwość, że dostrzegam więcej, daję feedback odnośnie różnych rzeczy, czy dawałem, których oni nie dostrzegali lub gdzieś tam im po prostu uciekło i to było bardzo fajne rozwiązanie, ale z tego rozwiązania niestety nie skorzystali, bo cały czas wszyscy kręcą się w tym jednym własnym kółku i myślą, że dzięki temu polska scena będzie się dalej rozwijać. Niestety tak to po Polish Masters nie wygląda, a patrzę na to, co się dzieje ostatnio na Twitterze, ten wpis Sowego i te, te wszystkie paczuszki, podziękowania dla osób, które tak naprawdę nie wyszły poza swoją strefę komfortu, jeżeli chodzi o działania.
i praktycznie w niektórych przypadkach nic nie zrobiły dla polskiej sceny, jest dla mnie pokazującym, jak ta sytuacja wygląda. Bo tak naprawdę zrobić streama z R sześć to nie jest bardzo wielki wysiłek. Zrobić streama, pograć sobie i być uznawanym za kogoś, kto wspiera polską scenę, to jest tak jak grać rankedy i stwierdzić, że w ten sposób rozwijam polską scenę R sześć. Dla mnie jest to po prostu śmieszne i nieprofesjonalne. Takie właśnie podejście. Oczywiście, konkludując, R sześć w Polsce bez mojej osoby i pracy nadal zapewne będzie promowane i w jakiś sposób rozwijane na różnych grupach, ale kto to będzie robił i czy za darmo i z takim zaangażowaniem, dokładnością, to myślę, że czas pokaże. Natomiast patrząc na pięć lat, to co przeżyłem, to co zobaczyłem, śmiem w to wątpić. I to Polish Masters również mi pokazało, że tak naprawdę, gdyby nie ja, żadnej grupy, na żadnej grupie nie byłoby żadnej informacji o Polish Masters, o żadnych wynikach by nikt nie wiedział, tylko wszyscy by oczywiście przeszli na Twittera albo by nie przeszli i tam szukali informacji, bo Twitter teraz jest jak gdyby ostoją polskiej sceny. R sześć to też jest jakimś techniczną zmianą pokoleń. Tak więc dla mnie to są aspekty, które pokazały, że tak naprawdę ci, którzy mają dostać podziękowania, dostaną, nawet jeżeli zbyt wiele w tym kwestiach nie robią. Kolejna rzecz, która mnie też troszkę zasmuciła, to jest to, że nie potraficie przyjąć krytyki czy uwag, po prostu zwykłych uwag od widza, tylko się obrażacie na Marcellusa, nie wiem, jak dzieci z podstawówki, że ktoś coś mówi, bo tak to widzi i tak to po prostu jest, tylko się nie boję powiedzieć jak większość, no to jest już problem. Nawet jak mam rację, był to po prostu problem. Nie doceniacie, nie doceniliście ludzi spoza własnego ogródka, a niestety brak nowych osób chętnych do pracy przy budowaniu polskiej sceny jest oby-, obecnie nad wyraz widoczny. Dlatego mimo tego, że Polish Masters były, było świetną imprezą, polska scena jednak stoi dalej w miejscu, a coraz więcej osób się od niej odsuwa, zniechęca, tak samo do samej gry się zniechęca i to, co dla mnie jest najważniejsze, nie chcę się angażować w nic więcej niż granie i tyle. Zauważcie po Twitterze, zauważcie po osobach, które próbują coś rozkręcić na polskiej scenie. Jest bardzo trudno znaleźć osoby, które będą im w tym pomagać. Jeżeli chodzi o Polish Masters, to jest wszystko. To jest takie moje przemyślenie, taka moja refleksja z tym związana. A teraz przejdę do wpisu sowego, bardzo tak płynnie. I powiem jeszcze raz, miał prawo napisać, co myśli, siedząc na polskiej scenie i patrząc na to, co się na tej scenie dzieje. I ma w tym względzie stuprocentową rację, zawężając sprawę tylko i wyłącznie do R sześć.
Ale ten drugi aspekt, który został tam bardzo mocno poruszony, jest też prawdziwym aspektem, bo oczywiście wydawca ma prawo do wysyłania wszelkich promocyjnych materiałów do twórców, którzy mają duże zasięgi i dzięki temu mogą poszerzać grono graczy czy ludzi, którzy mogą się tą grą zainteresować. Dla mnie jest to normalne i oczywiste i jedno nie wyklucza drugiego, ale patrząc tylko i wyłącznie na perspektywę R sześć, bo o tym mówimy i my w tym klimacie siedzimy, było to bardzo, yy, bardzo niefajne i tak naprawdę taki wpis mógł właśnie pokazać myślenie bardzo wielu osób. Po drugie, tak naprawdę nie zrozumiałem do końca wpisu Kamila Ściany, w którym pisze, że w Polsce content kreatorzy, kasterzy czy przedstawiciele mediów, którzy są zaangażowani w R sześć, dostali. Więc, drogi Kamilu, więc teraz ja powrócę do statystyki, którą przytoczyłem z Polish Masters. Jestem content kreatorem dla Ciebie, czy nie jestem content kreatorem? I tutaj nie chodzi o prezenty, tylko o definicję. Tutaj chodzi o pewne rzeczy, które się, się nie spinają i wzajemnie wykluczają, bo co innego piszesz tu, a co innego piszesz tu. Rozumiem politykę firmy Ubisoft, jak najbardziej, to co powiedziałem, możecie dać każdemu, kto ma zasięg i o to w tym chodzi, to jest marketing, ale nie rozumiem tego rodzaju wpisów, bo tym wpisem na przykład mnie, mnie obraziłeś. A dlaczego mnie obraziłeś? I dlaczego mnie nie poszanowałeś w mojej pracy, którą wykonywałem wcześniej niż ty byłeś na polskiej scenie? To tak ci powiem na koniec, tak podsumowując wszystko. Od pięciu lat tworzę materiały o grze R sześć, o jej zaletach i jej wadach. Od pięciu lat robię streamy z R sześć na Twitchu swego czasu, które były najpopularniejsze w Polsce, obecnie na YouTubie. Komentowałem mecze rozgrywek pierwszych historycznych rozgrywek ligowych Invicta Gaming, których komentowanie odmówili, bo za słabo było płacone, największe ówczesne tuzy komentatorki, których ty teraz też zatrudniasz. Od pięciu lat piszę i robię materiały filmowe o polskiej scenie. Spisałem jedną jak do tej pory w Polsce i jedyną historię rozgrywek mistrzowskich R sześć od początku istnienia sceny. Wiem, że Kromka taką też podejmował akcję, ale nie wiem, jak ona się skończyła. Moja jest dostępna w internecie i to jest jedyne opracowanie, jeżeli chodzi o historię polskich mistrzowskich rozgrywek R sześć. Prowadzę grupę związaną z R sześć i polską sceną, która ma około cztery i pół tysiąca członków, gdzie są wszystkie informacje na temat gry, sceny i wydarzeń.
Na koniec tworzę medialne informacje dotyczące wydarzeń z polskiej sceny R sześć, umieszczając na swojej grupie, jak również na największej w Polsce grupie, która liczy ponad trzydzieści tysięcy członków i w innych social mediach. I teraz tak, czy ja jestem content kreatorem dla Ciebie R sześć w Polsce, czy nie jestem? Czy jestem zaangażowany w tworzenie polskiej sceny, czy nie jestem? Czy jestem zaangażowany w popularyzację R sześć w Polsce, czy nie jestem? Jeśli nie jestem, to co trzeba zrobić więcej, aby nim być? Bo tutaj nie chodzi, podkreślam jeszcze raz, o to, że ty komuś wysyłasz jakieś paczki, bo... Sorry, mam tyle lat, że nie muszę takich paczek dostawać. Ale chodzi o definicję, którą ty przytoczyłeś, która osobiście mnie bardzo zabolała, jako osoby, która nie tworzy według ciebie content R sześć. To kto tworzy? Bo jeżeli ja, po tym co ci powiedziałem, nie tworzę tego contentu R sześć, to sto procent ludzi, którzy są na polskiej scenie, którzy otrzymali te wszystkie prezenty, też nie tworzą. To oni tym bardziej nie tworzą contentu. Więc chodzi o to, żeby używać definicji, o których wiemy, jakie mają przeznaczenie. I chodzi tutaj o to, żeby dowiedzieć się w końcu, kto jest tym content kreatorem, bo ja nadal nie wiem. Skoro tak mało zrobiłem przez ostatnie pięć lat, sto siedemdziesiąt pięć filmów na YouTubie, które dotyczą R sześć, polskiej sceny, wydarzeń w Polsce i na, i, i na świecie. Średnio wychodzi trzydzieści pięć filmów na rok. To nie jest mały wynik. Pokaż mi drugą osobę, która tyle robi materiałów. Każdy ma-, każdy materiał był najwyższej możliwej jakości. Każdy materiał był poparty analizą i poszukiwaniem. Oczywiście nie lubię tutaj Kromki Chleba, który ma większe zasięgi i te materiały też ro-, robił czy robi, nie wiem jak jest dalej. Ale pokaż mi drugą osobę, bo dla mnie jest to smutne, dość dziwne i takie niepasujące do tej całej profesjonalnej atmosfery, którą chciałeś, czy chcesz, czy tworzysz. Tak? Więc moi drodzy, to jest dla mnie tyle na ten czas. Podsumowując, skupiając się tylko na, na, na tym, co napisał Sowy dotyczący R sześć, ma on stuprocentową rację i o tym tutaj rozmawiamy, bo my siedzimy na polskiej sceny. Ja nie będę wychodził poza polską scenę, żeby zrozumieć mar-, marketing firmy. Oczywiście to jest dla mnie logiczne i normalne. Osobiście bardzo się zawiodłem na sposobie rozwiązania pewnych rzeczy. Myślałem, że Polish Masters będzie przełomem pod każdym względem, a tak naprawdę wystarczyło powiedzieć dzięki za pracę, którą zrobiłeś, nie będąc w zespole Ubisoftu. I to by załatwiło całą sprawę i moje przemyślenia poszłyby w innym kierunku, perspektywa również. W tym momencie wygląda to tak, jak wygląda, plus ten wpis Sowego, plus to wszystko, co się wydarzyło, daje mi taki, a nie inny obraz. Tak naprawdę. Więc dla mnie to jest wszystko, to co chciałem Wam powiedzieć w tym podsumowaniu. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Tutaj nie chodzi cały czas o to, czy ja coś dostałem, czy nie dostałem, czy ktoś mi podziękował, czy mi ktoś nie podziękował. Tu chodzi o pewne zasady, tu chodzi o pewne określenie definicji i po prostu docenienie pewnej pracy, którą ktoś wykonuje. Niestety tego tutaj wszystkiego nie było i to też daje mi mocno do myślenia. Tak więc na dzień dzisiejszy tyle. Oczywiście możemy o tym rozmawiać, dyskutować, komentować. Materiał z drugiej kolejki Challengera będzie w czwartek. Podsumujemy sobie drugą kolejkę i porozmawiamy o trzeciej. Standardowo te materiały będą ukazywać się w poniedziałki, ale dzisiaj chciałem zrobić taki szybki materiał, który miałem już zaplanowany. Taki dość emocjonalny i osobisty, dlatego że to, co się wydarzyło, to, co czytałem, jak to odbieram, chciałem po prostu tutaj powiedzieć, przedstawić swoje opcje, pokazać Wam statystycznie, jak to wygląda od strony takiej czystej, producenckiej, ile ktoś poświęca godzin na to, żeby zrobić coś więcej niż standardowa osoba. I to, żebyście wiedzieli, chcąc wejść do tego świata R sześć, robiąc materiały, robiąc filmy i tak dalej itd., ile to kosztuje pracy i wysiłku, a niekoniecznie ktoś Wam za to podziękuje, a wręcz przeciwnie, dobrze wiemy, jak niektóre rzeczy się potoczyły. Tak więc ode mnie to jest wszystko. Dziękuję Wam za spędzony czas. Mam nadzieję, że Content Creator R sześć doczeka się właściwego definiowania, bo to mnie najbardziej w sumie z tego wszystkiego zasmuciło, jeżeli ktoś określa, że wszyscy dostali, bo są content kreatorami R sześć w Polsce, to zastanawiam się, kim ja dzisiaj na tej polskiej scenie jestem. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Do zobaczenia na polu cierpliwości, jak i z Rainbow Six Siege. Hej.
Yeah, they don't know their own strength. We go to length to show them all just why we came with no restraint. Uh.